Okej, chłopaki, staraliście się, naprawdę bardzo się staraliście. Ale nie zawsze się wygrywa.
Tak właściwie to my zawsze przegrywamy.
Tak, ale kto to liczy?
Wszyscy! Nasze wyniki są na szkolnym blogu. Linki są wszędzie. Wystarczy wpisać cieniasy.
Naprawdę? Tak, wpiszę. <laughs> Ale dobrze się bawimy, nie? Tak, oto duch drużyny. No i przyniosłem wam rodzynki.
Hej, trenerze, jesteś do bani!
Kto to powiedział?
Nawet małe brzdące z teatrzyku przedszkolnego grają lepiej.
Bolesne słowa, mój drogi.
A, spróbuj wytresować psa.
Bardzo pana przepraszam. On tylko tak panu dokucza. Głównie chodzi mu o to, że jest pan kiepskim trenerem.
Dobrze, wiecie co powiem? Jestem nauczycielem historii. Nawet nie lubię koszykówki. Robię to, bo mamusia nie chce, żebym siedział w domu.
Hej, przykro mi, że ma takiego syna. <laughs> Ha, ha.
Dość tego, odchodzę. To już chyba nie będzie mi więcej potrzebne. Kluczyki do auta mogą się przydać.
Świetnie. Nie mamy trenera. I co teraz?
Ja zrobię to, co zwykle w takich sytuacjach. Dodam to rozczarowanie do wewnętrznych pokładów wściekłości i zaczekam, aż całość wybuchnie koło 40.
Dobra, przekonaliście mnie, zostanę waszym trenerem.
Nie zamierzam dla ciebie grać.
Czemu nie? To nie jest taki zły pomysł. Crash będzie świetnym trenerem. Wie, jak wygrywać. I nie płacze tak często jak pan Vanover.
A w dodatku mam gwizdek. O, chyba połknąłem gwizdek, może ktoś mi pomoże. O, raz jeszcze, o, znowu, a. Dzięki.